Idzie?
Idzie.
Mój asystent Kustosz pojawił się po wyprawie w góry, gdzie jednego dnia przeszedł 27 km, więc jest zmęczony i nie mogę go męczyć, dlatego musimy to wszystko zrobić od pierwszego podejścia. Najpierw krótko na temat tego JBL-a, który pokazywałem w poprzednim filmie, który był taki skorodowany i tam muszę jedną rzecz wyjaśnić, bo ja sugerowałem, że tu jest urwana śruba. Okazuje się, wiedziałem o tym oczywiście wcześniej, tylko zapomniałem, że to nie chodzi o to, że tu była urwana śruba, tylko w miejscu, gdzie jedna ze śrub powinna być, jest taki ustalacz, można to tu troszkę bliżej pokazać, który, jak się domyślamy z moim asystentem, kustoszem, służy do tego, że jak taki głośnik jest montowany, to po prostu tu jest smarowany klejem, jeden z tych otworów wchodzi w ten ustalacz i on się wtedy już nie przesunie i automat, który go pewnie skręca, no to ma dużo łatwiej, czy człowiek też ma łatwiej. Także to by było na tyle na ten temat. I tu jest, powinno być wkrętów 5, a szósty to jest właśnie ten ustalacz. To tyle. Natomiast jeszcze kwestia odrdzewiania. Krzysiek tutaj zresztą słusznie zasugerował, że można próbować to piaskować, szkiełkować. No akurat w tym obwodzie to jest dość proste, ponieważ są tu na tyle duże otwory, że to wszystko, ten cały syf, ta cała rdza, która tam wpadnie, jest szansa, że ją można wydmuchać, wyciągnąć odkurzaczem, kompresorem i no ale jeszcze pozostaje cały czas kwestia później cynkowania. Więc się nie pocynkuje z ferrytem i z tym pierścieniem aluminiowym. Także, ten pierścień w ogóle po co jest? On jest po to, bo tu jak widać, pokaż Krzysiek, obwód, stal to jest tutaj, o tu, między tym ferrytem a tym pierścieniem. A ten pierścień jest po to, że jak firma opracowała nowy obwód magnetyczny, to miała stare kosze, znaczy do tej pory stosowane przez 20 lat, i membrany. I w związku z tym, żeby to pasowało, czyli te stara membrana i stary kosz do nowego obwodu, no to musieli dorobić taki pierścień, który im pozwolił na wydłużenie karkasu i tak dalej. Także to wszystko jest tylko technologiczne. On tu w zasadzie nie pełni żadnej fizycznej, że tak powiem, roli, oprócz tego, że jest dystansem. Jest bardzo solidnie przyklejony na żywicę jakąś do tego obwodu, także trzeba go oderwać i dopiero wtedy można to zająć się cynkowaniem. Także to tyle, jeśli chodzi o JBL-a. A teraz skupię się już na tym, co obiecałem wcześniej, czyli na głośniku RFT 3702. Jest to ciekawy przypadek i po raz kolejny apeluję o czytanie opisu do filmów. Tam są ważne informacje, bez tego ani rusz. Albo przynajmniej no, dużo gorzej dla kogoś, kto ten film ogląda, jeśli nie przeczyta opisu. Tutaj mamy przed oczami oryginalną Vermonę, tak jak napisane jest, sprawną.
3702 8 ohmów, 3701 to jest wersja 4-ohmowa. Ten głośnik jest sprawny, nie ma tylko kołpaka, którego ja po prostu odkleiłem, jak dobrze sobie przypominam, bo coś tam troszkę tam, o, był jakiś taki paproch czy coś, a zależało mi na tym, żeby go pomierzyć w takiej formie, jak on jest, czyli z oryginalnym, no jest malutkie uszkodzenie tylko zawieszenia, no ale jest sprawny. Mogłem zmierzyć rezonans, mogłem zmierzyć skuteczność i tak jak już pisałem o tym, te głośniki miały wysoki rezonans w granicach 65-70 Hz, w zależności od tego, jak bardzo był wypracowany ten górny papierowy resor, bo jak był już bardzo wypracowany, no to z niego zostawało tyle, robił się taki farfoclowaty, wtedy ten rezonans spadał, robił się bardziej miękki. Natomiast generalnie rzecz biorąc, jest to taka koncepcja, gdzie jak w głośnikach gitarowych, czyli membrana papierowa i dalszą częścią tej membrany jest właśnie resor. Kiedyś tak się robiło i jako przykład pokażę teraz, zaraz tylko muszę zerknąć tutaj w swoją tą ściągę. Dobrze, teraz pokażę oddzielnie kosz. O tym, co chciałem, to będzie za chwilę. Tak wygląda kosz do tej Vermony bez obwodu magnetycznego. Sam kosz. Tak z kolei wygląda obwód magnetyczny z odklejonym czy tam odłączonym nabiegunnikiem. Tym, który jest no, od strony właśnie kosza. I tutaj sobie powypisywałem wszystkie parametry, natomiast otworu takiego oryginalnie oczywiście nie ma. Ten otwór ja sam przewierciłem, bo byłem ciekaw, czy mi się to uda. I po to go przewierciłem, żeby ewentualnie kiedyś w przyszłości pomyśleć właśnie nad opcją wentylowania dodatkowego, bo oryginalny jest niewentylowany. Tu jest akurat taki założony osłona, ale generalnie to wyglądałoby, prawda, tak, bez tej osłony. No i po prostu całe chłodzenie odbywa się tylko tutaj przez ten kołpak przepuszczalny dla powietrza. Ja kiedyś tam miałem taką ideę, żeby może jednak, gdy ten głośniki naprawiałem, ale później to sobie odpuściłem, no ale otwór pozostał i tak wygląda ten obwód. Co ja mogę powiedzieć na temat tego obwodu? Bardzo dobry magnes.
I szczelina jest tutaj dość duża. I w związku z tym, że ta szczelina jest duża, bo ma 1,8, no to niestety, no indukcyjność w tej szczelinie nie jest zbyt duża, bo to w zależności od egzemplarza waha się tak od 0,95 do 1,1. To różnie z tym bywa. I oczywiście gdyby przy takim silnym, dobrym magnesie zastosować szczelinę na przykład nie 1,8, tylko 1,6, to by się na tej skuteczności zyskało. Ale i tak te głośniki po mojej regeneracji to mają tak przeciętnie około 96 dB SPL, a także jest wszystko ok. I to by było tyle, jeśli chodzi o to, jak to wyglądało w oryginale, jeśli chodzi o kosz i obwód magnetyczny. Odkładam ten obwód tutaj i pokazuję teraz, z czego być może Vermona, czym się inspirowała, tworząc ten głośnik. Więc pokażę najpierw taki stary, bardzo stary kosz od Goodmansa. Kiedyś już go chyba pokazywałem jako szablon do wiercenia moich osiemnastek. I ten kosz, proszę zwrócić uwagę, jak bardzo jest podobny w sumie do tego, tylko że ma jakby odwrócone te żebra. Ten ma tu szerokie, a ten ma tu wąskie. No ale generalnie jakaś tam inspiracja moim zdaniem jest. Nawet tutaj, o, w tym fragmencie, prawda? Tu jest takie zagłębienie, tu też jest. I co ciekawsze, uważam, że również była pewna inspiracja membraną, bo proszę zobaczyć. Goodmans ma dokładnie tak, to jest osiemnastka, ale konstrukcja jest dokładnie taka sama, czyli papier i zawieszenie papierowe. Tylko że to jest, mówię, osiemnastka i tu jest cewka 76, a nie 63, tak jak, czyli 3-calowa, ale proszę zobaczyć, Goodmans Audiom 91 to jest 65 rok. Ten głośnik jest z 65 roku. I tutaj, bo nie pokazywałem go nigdy, to jest obwód magnetyczny. No oczywiście na zwykłym ferrycie, a nie na takim alnico. I tak to właśnie wyglądało. Ja jako ciekawostkę to pokazuję. Kolejnym tematem jest moja regeneracja tych głośników. Zajmuję się tym od czas 30 lat ponad i te głośniki robiłem nawet w czasach, kiedy one były nowe, sprzedawane w sklepach.
8 minut.
O, w taki powiedzmy wyglądał ładnie jak ten. Przywozili mi takie głośniki, a ja wyrzucałem te całe ze środka bebechy i Miałem do nich dopasowane, najpierw był taka membrana. To jest historia, ponieważ tej membrany nie mam już ze 20 lat, co najmniej. To była jedna z pierwszych 15-calowych membran, które zrobiłem i tylko dlatego został mi ten komplet naprawczy, tu nawet jest napisane o Vermona, ponieważ ja zawsze starałem się no 1, 2 zrobić na wszelki wypadek, gdyby się popsuł i trzeba było go jeszcze raz naprawiać, ale takiej okazji nie było i dlatego to zostało. Ta membrana jest absolutnym unikatem. Ja już w ogóle zapomniałem, że taką membranę robiłem. Gdzieś tam znalazłem, przygotowując się do tego filmu, taki zestaw naprawczy. Takiego już nie ma i nie będzie. Natomiast jeśli chodzi o dolny resor, bo tu pokazuję jeszcze, tu jest w Vermonie, ponieważ ona ma 40 cm, czyli jest o 2 cm szersza niż każda piętnastka, to oczywiście zwykłe zawieszenie, takie standardowe do piętnastki, będzie za małe, bo gdzieś tam wpadnie, no i albo będzie bardzo mały punkt klejenia. Ja zrobiłem taki resor, który do tej Vermony pasuje idealnie i po prostu wykorzystywałem go już od samego początku. A proszę jeszcze zwrócić uwagę, cewka dwustronna na szkle do Vermony. To jest też ewenement, bo wszystkie normalne, wszystkie, które później regenerowałem, miały takie zwykłe, klasyczne cewki, takie jak jest tutaj, jak są tutaj. Czyli z tym, że oczywiście Vermona to robiła na preszpanie, więc ta cewka jest siłą rzeczy, no i wykonanie, i pod każdym względem jest słabsza od mojej, chociaż ma podobną wysokość. Ja tylko stosowałem grubszy trochę drut, żeby tą moc właśnie zwiększyć, no i to takie były różnice. Jeśli chodzi o dolny resor, to proszę bardzo, to jest oryginalny resor Vermona, taki jak jest tutaj przyklejony, tylko jest oderwany, natomiast to jest oryginał. I teraz jak kładziemy ten oryginał tutaj i kładziemy membranę oryginalną i to pasuje. Ja, żeby mieć święty spokój, zrobiłem, o, to jest mój resor, kopia tej Vermony, kładziemy go tutaj i jest dokładnie to, co potrzeba. Także zrobiłem te wszystkie podzespoły i mogłem te głośniki regenerować. I mogłem je regenerować na różne sposoby, czyli mogłem robić na przykład wersję bardziej niskotonową i to jest taka membrana niskotonowa. Tu jest 63, kładziemy tą membranę i to jest jedna wersja. Druga wersja była, no ta pierwsza to była w ogóle o taka, to już wspominałem. Kolejna wersja to jest bardziej szerokopasmowa membrana z innym resorem górnym i to jest membrana, którą stosuję też do regeneracji elektrovoice'ów.
Mamy 12 minut.
15L to jest kolejna wersja. I pokażę teraz już takie moje głośniki właśnie zregenerowane z wykorzystaniem raz tej membrany niskotonowej Z potrójnym zawieszeniem górnym. Głośnik jest ten sam i właśnie z tą membraną szerokopasmową, jak ją nazywam Electrovoice, i tu jest czterofałdowy resor, ale głośnik jest cały czas ten sam. Także myślę, że to już jest prawie Aha, jeszcze jedno. To jest ciekawostka. Ta membrana, taka drobno żebrowana, jedna z pierwszych moich piętnastek, to była, można powiedzieć, w pewnym sensie, w dużym <laughs> sensie, kopia membrany HH. To jest oryginalny głośnik HH, który ma pewnie ze 40 lat, sprawny. Jakby ktoś potrzebował taki vintage'owy głośnik sobie na przykład kupić, to może go ode mnie odkupić. A ja pokażę prospekt HH-a, w którym te głośniki właśnie są pokazane. I to jest dokładnie ten głośnik. O, z takim tym białym kołpakiem, bez radiatora, bo były też takie, o jak ten z radiatorami. I prawdopodobnie domyślam się, że patrząc tutaj na ten katalog, byłby to głośnik no tak na 90 albo B15, albo B15L. I proszę zwrócić, jeden jest przeznaczony do bas gitary, a drugi jest do PA albo basu i taki bardziej jakby uniwersalny. Z L-ką i bez L-ki. Różnią się tylko 5 Hz rezonansem. Mają taką samą skuteczność, oczywiście wymiary i tak dalej. Także ja sobie taką membrankę zrobiłem kiedyś, formę, i tą membranę przez jakiś czas używałem. Tak jak mówię, jest to bardzo podobna konstrukcja do tej, czyli lekko wykładnicza, troszeczkę może się różni użebrowanie, ale generalnie idea jest ta sama. Tak jak mówię, HH, historia, po prostu historia. A, jeszcze ciekawostką jest to, że taki głośnik, który wtedy był produkowany, w tym katalogu występuje jako, uwaga, głośnik 100-watowy. Nie tam 200, 300, 400, tak jak teraz się robi na takich magnesach z cewką 2,5 cala. To jest głośnik 100 W. I tak tam jest w tym katalogu napisane.
Dobra, dawaj zakończenie.
Kończymy, tak? Kończymy w ten sposób, że ja mam jeszcze chyba 4 takie głośniczki. Dwa takie basowe i dwa te szerokopasmowe. A dwa ostatnie, czyli 4 są jakby do wzięcia, dwa ostatnie zarezerwował sobie mój asystent, będzie z nich robił paczki domowe. I na tym ta sprawa Vermont całkowicie kończy się, zamykam temat.
Dobra.